Cześć, cześć, tutaj gotowanie dla bystrzaków, kuchnia dla każdego, czyli foodcast w pigułce, pigułka foodcastu, jak zwał, tak zwał, to jest czwarty odcinek i odpowiemy sobie w nim na pytanie, dlaczego tortilla się rozwija. Wspaniałe meksykańskie danie, wspomnienie z wakacji, synonim słońca, wolności, udanych wieczorów i nie tylko. Mamy wspaniały sos albo farsz, resztki z lodówki, awokado, sałatę, kurczaka albo tofu, w ogóle jeszcze kukurydzę, fasolę, coś zielonego, zawijamy tortillę, a ona się rozwija. W tym odcinku opowiem Ci dlaczego. Po pierwsze, ważne jest odpowiednie przygotowanie placków. Jeżeli używasz gotowych wrapów, obojętnie czy one są pszenne, kukurydziane, czy jakiekolwiek inne, wymagają one odpowiedniego przygotowania przed zwijaniem. Wiedziałeś o tym? Wiedziałaś o tym? Taki placek należy delikatnie zmoczyć. Delikatnie. Wystarczy dosłownie kilka ruchów mokrego pędzelka kuchennego lub po prostu Twoja mokra dłoń, którą dosłownie lekko przesuniemy po jednej i po drugiej stronie placka. Ale to nie wszystko. Twój placek dobrze się będzie zwijał wtedy, kiedy będzie miał lekką temperaturę. On dostanie lekkiej temperatury. Jak to zrobić? Użyj na przykład patelni do naleśników. Rozgrzej ją i na taką rozgrzaną patelnię połóż taki zwilgotniały, zmoczony delikatnie placek na jakieś dziesięć piętnaście sekund. Obróć na drugą stronę i drugą stronę też delikatnie podgrzej, naprawdę króciutko, dziesięć sekund wystarczy. Możesz to także zrobić w mikrofalówce i tutaj również kilka, kilkanaście sekund wystarczy. Teraz Twój placek jest przygotowany. Po drugie, odpowiednia technika zwijania. No stety, niestety ma to znaczenie. Zacznij od tego, by zawijać delikatnie boki, a potem dół placka zwijając stopniowo delikatnie w górę. Albo jeszcze lepiej, dół najpierw, potem jeden bok, drugi bok i do góry powolutku, ale ciasno, siup. Po trzecie, w końcu i to najważniejsze, jeżeli za dużo chcesz włożyć do tortilli, to ona zawsze Ci się będzie rozwijać, a farsz wyciekać. Pomijam już to, że farsz nie powinien być zbyt wilgotny, nie powinien też łatwo oddawać tej wilgoci, bo jeśli tak będzie, to placek będzie namakał, będzie się rwał, a już sama nie wiem co gorsze, rozwijająca się czy rwąca się tortilla. Głowa do góry, pamiętaj, że ćwiczenie czyni mistrza.